Hej siemaneczko, ja jestem Oliwier i w dzisiejszym odcinku em, to jest taki konkurs na peta em, o tego tutaj i em, napiszcie w komentarzu, żeby wziąć udział, musicie napisać w komentarzu em, Oliwieros ty, zostawić suba, lajka w górę. Jeżeli będzie czterdzieści subów, to tego peta em, wybiorę i dam. Tylko jak napiszę, że dana osoba wygrała, to żeby mi napisała nick tej osoby. Em, No i no, em, jeszcze też będę chciał was zaprosić em, na następny odcinek, bo będzie jutro najprawdopodobniej albo dzisiaj z openingu tych, z openingu po prostu. I no, także em, liczę, że ktoś z was będzie miał szczęście, no i trafi tego peta. A więc widzimy się już najprawdopodobniej, kiedy wbijecie te czterdzieści subów. Bajo!